Proszę.
Dobry wieczór, dzwonię z firmy Górnik Krystian Walecki z Poznania, jadę z ziemniakami.
Weź no tego. Słucham?
Słucham?
Halo?
Dobry wieczór, Krystian Walecki, dzwonię z firmy Górnik, jadę z ziemniakami z Poznania.
Ale proszę pana, gdzie się pan chciał dodzwonić?
Do Tychów.
No do Tychów, ale do kogo?
Chwila już, muszę sprawdzić, bo tu mam fakturę.
Proszę pana, to jest prywatne mieszkanie.
No a mnie to jebie, słucham. Bujak... Chwila, chwila, Bujak, bo tu mam więcej nazwisk takim. Bujak Marianna. Edukacji.
Proszę?
Kurwa, Bujak Marianna Edukacji.
No ale co pan ma do tego?
Kurwa, ziemniaki.
Ale mi ziemniaki nie są potrzebne żadne. Dziękuję.
No ale to wie pani, mnie to jebie, że pani... No ale jest, no to nie jest, bo to jest 5 ton.
No. <laughs> To niech se pan na polu posadził.
No ale to nie jest śmieszne, tu jest 5 ton. Tak, tu jest 5 ton, to jest kurwa 2000, tak?
Ale kto u pana ziemniaki zamawia, to niech pan do niego zawiezie.
No Bujak kurwa Marianna, tak?
No.
No to co pani mi tu będzie mówić, że ktoś zamówił? No pani kurwa, tak?
No, proszę pana, niech pan się liczy ze słowami.
No bo to nie, bo ja jadę z Poznania 5 godzin do Tychów, kurwa, i to nie jest. Bo ja pochodzę z Częstochowy i ja nie pojadę specjalnie, kurwa, z Poznania do Tychów, żeby jakieś pierdolone ziemniaki zawieźć, kurwa, i pani mówi, że pani nie zamawiała, tak? No to proszę sobie wyobrazić tą sytuację.
Po co starej babie panie pana ziemniaki? No powiedz mi pan.
No a mnie to w chuju, kurwa, po co to pani jest, kurwa, tak?
No, a mnie to też tak. Przepraszam. Do widzenia.
No spierdalaj, suko, i kurwa tam jest za pół godziny, tak? Wypierdalaj, kurwa, bo ja tam jest, ja
No, słucham.
Dzień dobry.
Dobry.
Firma Tinti, firma kurierska Tinti. Ja jestem pod państwa blokiem i przywiozłem przesyłkę.
Aha, ten zegarek czy co to, z Warszawy?
Tak, tak.
No to niech pan do klatki numer 1 na Bocheńskiego. Jest pan tutaj?
To znaczy wolałbym, żeby ktoś zeszedł.
Aha, ojejku, no to muszę zejść. Pod jedynką pan stoi?
No gdzieś tu, no jestem tutaj, tak, tak, pod jedynką tam.
Klatka numer 1. A ile trzeba pieniędzy?
125.
No to nie do mnie. Ja takiego nic nie zamawiałam.
No jak nie?
Zegarek. A jakie nazwisko tam jest?
Banusiak Mirosław. Mirosława.
Nie, to ja tak tam było, ale 15 zł.
Bocheńskiego, Bocheńskiego, tak?
No, ja nic nie zamawiałam za 125 zł.
No i jest klatka. A ile miało to być cena w ogóle? Zegarek mam.
15 z czymś, 15 z czymś. Bo to zegarek tylko, a nie 125.
Aha, aha, przepraszam, przepraszam, bo to mam inną fakturę. Tutaj, ale no to tu jest 15 zł, no i jest jeszcze opłata kurierska 10 zł i 25 groszy.
No, no.
Czyli
Jeszcze to ile to?
razem będzie 25,95.
O Boże, a czemu to tak szwagier mi no dał ten, że 15 zł. I ja bym musiała przedzwonić.
Ale to 15 zł ten zegarek, nie? I jeszcze przesyłka do tego.
No. A czemu tak dużo? Oni przecież też mieli, a przesyłka ino tam nie wiem ile, 2 złote czy ile, czemu ta przesyłka taka droga?
No ale nie wiem, bo to jest firma kurierska Tinti, no my jesteśmy solidną firmą. No i drogą, niestety. No i 10, no ale to i tak nie jest drogie.
Wie pan co? Niech pan wrzuci ten zawiadomienie lepiej do skrzynki, bo to jest nie dla mnie, ja się to muszę zapytać.
Jest dla pani, jest zegarek.
To ja wiem, ale nie jest dla mnie, no.
Banusiak Mirosławia. No ale to co, ja będę tu stał pod tą klatką jak ten idiota?
To No to ja panu otworzę i no niech pan przyciśnie 24 i do skrzynki wrzuci ten. I ja się muszę zapytać, bo to nie jest dla mnie.
To niech pani tu zejdzie i porozmawiamy. I zobaczy pani sobie tą przesyłkę, czy to jest w ogóle ta.
No dobra, dobra. No ale to no, dobra.
To ja tu jestem pod jedynką.
Chuj, wyjdzie. To na płycie, tam auta nie ma.